No, znajdujemy się na Cienistej. Właśnie zakończyłem pierwszą część brygady bisowej na linii 48 i będę się kierował w stronę dawnej zajezdni przy Trembeckiego, czyli obecnie placu postojowego autobusów obsługujących brygady szczytowe. Także startujemy sobie w kierunku ulicy Trembeckiego. Baza, zgłoś się. Słuchaj, ja mam zjazd normalnie na Trembeckiego, nic się nie zmieniło. 40 48.
Mógłbyś powtórzyć? A, dobra, już wiem, zrozumiałem.
Ale jak chcesz, to możesz przyjechać na Lubelską, 1 kilometr będzie.
Szkoda paliwa.
Słucham bardzo.
Pytanie moje wynika stąd, że nie tak dawno na linii 48 jeździł kolega autobusowa zajawka i on mi właśnie zgłaszał, że zjeżdżał na zajezdnię przy Lubelskiej, a ja pamiętam, jak jeździłem linię 48, że zjazd był na Trembeckiego. Dlatego wolałem dopytać, chociaż w karcie nie było żadnej adnotacji. Czasami jest tak, że się jeździ jakimś autobusem i jest zjazd na Lubelską, bo w trakcie na przykład jest robiony przegląd czy coś w tym stylu. O panie, aś pan wymusił. No pięknie. Widzicie, tutaj taka nieciekawa sytuacja, dlatego jestem zdania, że rondo się powinno puszczać tylko prawym pasem, wtedy nie byłoby problemu. Zobaczymy, jak się zachowa pan egzaminator, ale przypuszczam, że egzamin się zakończy wynikiem negatywnym, a właściwie zostanie przerwany, bo doszło tutaj do wymuszenia, niestety musieliśmy, znaczy ja to tam nie zwalniałem, ja przewidziałem sytuację i specjalnie właściwie jechałem wolno, natomiast samochód, który znajdował się na lewym pasie, musiał hamować. Także zjeżdżamy ulicą Lwowską w stronę Alei Józefa Piłsudskiego, czyli trasa, którą dzisiaj pokonywałem linią 48.
Jeszcze raz gdzie? Ja nie wiem, czy tam miejsce znajdziesz. No to pozamykaj, zabezpiecz, bo się niedługo
No, jesteśmy przy skrzyżowaniu ulicy Lwowskiej z ulicą Dworaka i Aleją Tadeusza Rejtana. A kierunek Most Lwowski, a docelowo ulica Aleja Piłsudskiego, następnie ulica Głowackiego. Pozostaje czekać na zielone światło, które pewnie za chwilę się zaświeci. A nikogo nie ma na przejściu. Powolutku się zglibiemy w Głowackiego. I kierunek drugi zjazd na rondzie. Więc zastanawiałem się, jak się ta ulica nazywa. Czy nazywa częściowo na pewno Fredry. Natomiast ciekaw jestem, jak się nazywa ten nowy odcinek. O, przejście tutaj na przejściu, ale nie ma się co dziwić. Po lewej stronie mamy budynek przychodni.
No zaraz zobaczymy, jaka to jest ulica. To jest akurat nowy łącznik, więc przypuszczam, że jest to Fredry. A tutaj nie mam pojęcia, nie ma tabliczki. Także na pewno sporo ułatwił ten łącznik. Z niecierpliwością czekam na koniec inwestycji Centrum Komunikacyjnego, właściwie RCK, czyli Rzeszowskiego Centrum Komunikacyjnego przy dworcu PKP. No i wjeżdżamy w ulicę, właściwie jesteśmy na ulicy Hetmana Żółkiewskiego. Zbliżamy się do skrzyżowania z ulicą Kochanowskiego i z ulicą Lucjana Siemińskiego. I zbliżamy się do skrzyżowania z ulicą Generała Maczka. I powoli jesteśmy blisko celu. Dość duży stres, osoba egzaminowana, skrzyżowanie dość w sumie porąbane. Znaczy proste, ale wiadomo, że jak się wyjeżdża na egzaminie, człowiek się stresuje. Tutaj akurat w sumie było pusto, nie popatrzyłem w lusterko, mogłem spokojnie przejechać, bo nieświadomie doprowadziłem do sytuacji, że uznano, że osoba zdająca mogła się jeszcze bardziej zestresować. No ale chciałem dobrze, Na szczęście nie zaszkodziłem. Podstawowa zasada to przede wszystkim nie szkodzić. Co, zbliżamy się do celu podróży, czyli zajezdni przy Trembeckiego. Mamy tutaj budynek ZTM-u, kiedyś biurowiec MPK. No już widzę miejsc coraz mniej, trzeba gdzieś się ulokować. Mamy miejscóweczkę, no tak nie bardzo. Dobra, staniemy sobie tutaj. Także ja Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejne nagrania i do usłyszenia.